Czyli nie przypominasz sobie, jak walczyliśmy o szmaragdy chaosu? Zaginiony heks. Arka? Jajo śmierci? Nic nie kojarzę. Ktoś zgubił jakiś magiczny sześciokąt. Wielki statek. Teraz to chyba zmyślasz. Nic mi to nie mówi. W porządku, panie Złota Rączka, to wszystko nieporozumienie. Jesteś pewien? Naprawdę bardzo chętnie bym pomógł. Tyle, że nie możesz pan spokojnie wrócić do pracy. Wektor Krokodyl, szef drużyny Chaotix. To właśnie miałem na myśli, mówiąc, że w sumie coś mamy. Ale czy on na pewno, aby się nie zgrywa? W przeszłości nie raz odstawił podobny numer. Dokładnie go przesłuchaliśmy. Jest na obserwacji bez ostatnich kilka dni. Nie udaje. Serio, stracił pamięć. Tak, ale wszyscy wiemy, że potrafi być szalenie niebezpieczny. Nie wspominając nawet, że ledwo Zdołałem go pokonać. Jajogłowy jest w stanie zagrozić całym planetom.
Uważaj na nią.